Yo! Zapraszam was na film o klasie trzeciej B. Szałka.
I wypełniło się.
Ja jeszcze się nie Patrzcie! Co jest? Patrzcie! Matko!
Zobacz tu, zobacz mała, jaki jestem cool, taki tłum, ale widzę, że ty patrzysz tu.
Ostry. Ostry. Ostry.
To i każda na to przecież pójdzie, bo prawdziwych mężczyzn nie ma dzisiaj oprócz mnie. Brylanty naleśnicy umieści loty, zobaczysz to, gdy masz dobry wzrok, wąsiki, sygnety też dla ciebie. Zobacz, ruszam cię, chociaż jestem leń, ja i tak to wiem, że zdobędę cię, bo tej nocy.
Co to ma być? Dlaczego film o ostrym? Nie może być na przykład o Paulinie?
Proszę pana, ja osobiście uważam, że ten film powinien być nakręcony o najlepszych uczniach naszej klasy. Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Zjedz Snickersa, bo jak jesteś głodna, zaczynasz strasznie gwiazdorzyć.
Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny. Snickers.
Ty, nie chce mi się siedzieć w tej szkole. Idziemy na wagary?
Ty, ale ja i tak zachowaniem zwolony, to nie bardzo.
Dobra, to może nie patrzę na takie sprawy, już koniec roku.
A jak mnie obsadzą i co?
Ty, no chodź na miasto, wszyscy idą, ty sam zostaniesz.
No jak sam, no to można iść.
No to dobra, to chodź.
Wszyscy mamy dobrą fazę, więc ruszamy dzisiaj razem. Będzie dziś niezła gibana, ekipa już nagrana. Idziemy na miasto, to nasze hasło. Wrócimy nad ranem, gdy gwiazdy zgasną. Idziemy na miasto, nie możemy zasnąć. Czujemy fazę, jesteśmy razem. Idziemy na miasto, to nasze hasło. Wrócimy nad Ranem, gdy gwiazdy zgasną, idziemy na miasto, nie możemy za...
Super, jak zwykle.
Jaki?
No z wagarami.
Daj spokój.
No jak daj spokój, ciągle mam przypały i nie wiadomo co.
Uspokój się, przecież ten film ma być nagrywany na naszej klasie, a nie o jakichś wagarach.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień. Tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień. Czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy. Nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat.
No cóż, mogę powiedzieć, że miałam niesamowite szczęście. Tak wspaniałej grupy życzę każdemu koledze wychowawcy, każdej koleżance. Stworzyliśmy z klasą trzecią B zgrany zespół, mimo że wiele nas dzieli, bo uczniowie pochodzą z różnych regionów gminy, a nawet z sąsiedniej gminy, z sąsiedniego powiatu. Z pięciu różnych parafii, a mimo wszystko naprawdę stworzyliśmy zgraną grupę. Uczestniczyliśmy w różnych wydarzeniach, zarówno pozytywnych, jak i takich smutnych, niemniej jednak zawsze potrafiliśmy być razem i zawsze potrafiliśmy siebie wzajemnie wspierać. Za to cenię swoją klasę i będę po nich pewnie długo płakała.
Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.